Witam Cię w Happiness Vegi Podcast. Ja nazywam się Natalia Maj i będę prezentowała Ci treści z zakresu szeroko rozumianego rozwoju osobistego, treningu mentalnego i pozytywnego spojrzenia na świat. Moim celem jest pokazać Ci, że w każdym z nas drzemie ogromny potencjał, który już dziś warto zacząć odkrywać. Słuchaj i bierz z życia co najlepsze. Witajcie, witajcie kochani! Polskę zasypało śniegiem wzdłuż i wszerz. Sparaliżowało ruch jakikolwiek. W rezultacie nawet do najbliższego sklepu trzeba przedzierać się przez wielkie zaspy śniegu. <laughs> Ale numer. Mówiąc szczerze, wiele ostatnich lat starałam się uciekać od zimy. No i zimy w rezultacie oczywiście nie było. No i taka anegdotka ode mnie. <laughs> No to ilekroć uciekałam od czegoś, to zawsze mnie dogoniło i dopadło. Patrz, na przykład teraz zima. Niemniej jednak szczerze przyznam, że panująca dookoła aura jest naprawdę fascynująca i naprawdę mi się podoba. Jednak nie wzięło się to znikąd. Dziś wiem, że radość, śmiech, uśmiech i poczucie spełnienia nie przychodzą tak o sobie łatwo, ale na pewno warte są każdej sekundy naszego zaangażowania. Zatem temat dzisiejszego podcastu trochę rozwieje dylematy i błędne założenia, które towarzyszą nam od zarania dziejów. Więc czy naprawdę nie stać Cię na spełnianie marzeń? No umówmy się, pieniędzy jest zawsze za mało. Urlop jest zawsze za krótki, czas biegnie zbyt szybko, a kiedyś, ach, kiedyś to było. A ja się chciałabym zapytać, gdzie podziało się dzisiaj w tych naszych rozważaniach? Jakby w ogóle nie istniało. Wciąż do czegoś tęsknimy, albo nieustannie nam czegoś brakuje. A gdzie się podziała teraźniejszość? Jedną z emocji, która towarzyszy mi właściwie to chyba nawet nieustannie i muszę przyznać, że jest jedną z moich ulubionych. To zachwyt. Potrafię zachwycać się absolutnie wszystkim. I to z dość dużym natężeniem. Wszyscy moi znajomi potwierdzą. Na przykład śniegiem, zapachem kawy, ślizgającymi się na sankach dziećmi, nowymi zasłonami, aromatem gotującego się dalu, czy też dźwiękiem skrzypiec zasłyszanym gdzieś obok opery. Dopuszczanie do siebie możliwości czucia i wyrażania emocji jest moim największym osiągnięciem. Wszak kiedyś myślałam, że uczucia to słabość. Dziś wiem, że jest całkowicie odwrotnie. I to właśnie dzięki temu, że zaczęłam wgłębiać się w siebie i nieustannie chcę siebie odkrywać. Otworzyło to przede mną wiele drzwi, o których istnieniu nie miałam wcześniej zupełnie pojęcia.
Jest bowiem wiele błędnych przekonań, które były tak często powtarzane, że nieświadomie stały się naszą rzeczywistością. Pokażę Ci, jak bardzo te nasze błędne przekonania ograniczają nas i powstrzymują przed tym, aby zrobić to, co zrobić warto. A więc na tapet idzie nic jak nasz dzisiejszy temat. Nie stać mnie na spełnianie marzeń. A ja myślę, że raczej nie stać Cię na to, żeby tych marzeń nie spełniać. Twoją najważniejszą walutą nie są pieniądze. Są czas i zdrowie. O to właśnie trzeba zadbać w pierwszej kolejności. Pieniądze przyjdą później, ale wyłącznie przyjdą wtedy, kiedy się w to życie zaangażujesz. Śmiałam się niegdyś z powiedzenia, że potrzeba jest matką wynalazków, a dziś wiem, że to jest moje życiowe motto. Kiedy mam w posiadaniu moje wartości, najważniejsze waluty, czytaj zdrowie i czas, mogę przy ich pomocy mój majątek powielać, inwestując mądrze, ale odważnie. Określam wówczas marzenia bardzo konkretnie i szukam drogi realizacji, korzystając z posiadanych zasobów. No dobra, było mądrze, a teraz obrazowo. Bardzo proszę. Niechże będzie cel nauczyć się jeździć na nartach. Od razu, właściwie natychmiast pojawiają się przeszkadzajki. Przeszkadzajka numer jeden – brak sprzętu. Numer dwa – brak umiejętności. No i numer trzy, perełeczka, brak pieniędzy. Kiedy dostrzegasz przeszkody, warto jest w odpowiedzi na nie szukać możliwości. Zatem weźmy sobie brak sprzętu. Aj, raju, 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 raju. Czy naprawdę od razu trzeba mieć cały sprzęt? No dobra, a jeśli na przykład ta jazda Ci się zupełnie nie spodoba i okaże się, że ten sport w ogóle nie jest dla Ciebie, zainwestujesz i co się stanie z tymi straconymi finansami? Mm-mm. To nigdy nie jest dobry pomysł, żeby zanim tak naprawdę coś zaczniesz robić, jakoś grubo i mocno w to inwestować. Zatem alternatywny i świetny sposób to wypożyczenie sprzętu. Pam, param, pam, pam. Jeżeli się okaże, że wielokrotnie wypożyczając sprzęt ten sport jest dla Ciebie, no to zaczynamy myśleć. Kolejna przeszkadzajka, brak umiejętności. No, wiesz co, ja jeszcze nie słyszałam o tym, żeby ktoś pierwszy raz, robiąc cokolwiek, był mistrzem świata.
Mój drogi, trening, trening i jeszcze raz trening. Zanim w czymś będziesz dobry, zawsze trzeba przejść przez ścieżkę bycia beznadziejnym. No, innej drogi po prostu nie ma. No i ta perełeczka ostatnia, czyli brak pieniędzy. Ten argument jest wysuwany tak często, że właściwie można by stwierdzić, że koniec dyskusji. Ale co tam, nie byłabym sobą, gdybym jednak tej dyskusji nie pociągnęła. Jakie są wobec tego możliwości przy braku pieniędzy? No więc właśnie, tak, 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 tak. Wiem, chciałoby się już teraz i natychmiast. Tak, doskonale zdaję sobie z tego sprawę. Wiem, że pewnie fajnie by było, gdybyś miał wypchane pieniędzmi konto i robił, co się żywnie podoba. Ale, ale, skoro większość z nas nie wrodziła się w bogatą rodzinę, nie dostała spadku i wszystkie inne takie tam, na swój sukces trzeba po prostu zapracować, zaangażować się i niechaj cię ekscytuje. Taka mała prywata ode mnie. Żeby pierwszy raz polecieć do Indii, harowałam dzień i noc. Naprawdę. Czasem nawet wcale nie spałam w ciągu doby. Szkoła, praca, praca, szkoła. Absolutnie nie namawiam do tak ekstremalnych przedsięwzięć, jednak na własnej skórze doświadczyłam, czym jest walka o własne marzenia. I żeby była jasność, nikt cię do niczego nie zmusza. Twoja decyzja. Czy wolisz snuć marzenia, czy być ich częścią i znaleźć drogę realizacji tych marzeń. Żeby było zabawniej, kiedy uczyłam się na coacha, zjazdy miałam niemalże co weekend. I pamiętam jak dziś, że idea, która mi przyświecała, była tak wielka i tak szlachetna, że choćby świat się skończył, ja na pewno znalazłabym drogę, aby szkołę ukończyć z umiejętnościami, które były mi potrzebne, aby móc pracować z innymi ludźmi. I nie chwaląc się czy żaląc, karmiłam się często ideą i ciastkami, które były na korytarzu, bo z pieniędzy, które wówczas zarabiałam, starczyło wyłącznie na szkołę, drogę w te i z powrotem i hostel. Jedzenie często w ten budżet po prostu się nie mieściło. I choć stojąc już teraz na nogach i to dosyć twardo, robiąc dokładnie to, co sobie zaplanowałam, to, co kocham, wiem, że niemożliwe jest zwyczajnie wymówką, lenistwem i brakiem zaangażowania we własne życie. Tak, tak, ja też bym chciała niektóre rzeczy przyspieszyć, mieć wygodniej i obejść się bez drogi, która jest pod okropną, stromą górkę.
Ale ja, tak samo jak ty, miewam bardzo dużo wzlotów i upadków. I często ta droga jednak jest przede wszystkim pod górkę. O swoje życie trzeba walczyć, być dla siebie łagodnym, ale stawiać sobie poprzeczkę ambitnie, szanować swoje najcenniejsze waluty, czyli czas i zdrowie. Dostrzegać możliwości na rozwiązywanie trudności, które się pojawiają. I nigdy, przenigdy nie rezygnować ze swoich marzeń, bo choć droga będzie z wybojami, poczucie spełnienia i satysfakcji z włożonej pracy jest niesamowite. Nie da się tego porównać do żadnego innego uczucia. Ubieraj teraz wygodne buty, zapakuj wszystko to, co trzeba, dostrzegaj w teraźniejszości możliwości, jakie płyną z tego, jakimi umiejętnościami już dysponujesz, jakim jesteś człowiekiem i jakie idee tobie przyświecają. I ruszaj w tę piękną drogę zwaną twoim życiem. Cieszę się, że mogliśmy towarzyszyć sobie w czasie podróży, w pracy czy może podczas zajęć domowych. Do usłyszenia już niebawem w kolejnym odcinku Happiness Vegi Podcast. Trzymaj się, pa pa!